Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem Państwu zademonstrować rękawicę, która nazywa się Pulidor. Dlaczego tą rękawicę pokazuję? Ponieważ jest to rękawica, która została stworzona specjalnie do stanowisk, tam gdzie jest produkcja drutu. Największym mankamentem przy produkcji drutu jest część palca wskazującego, jak i kciuka. Ulega tutaj najszybszemu przetarciu i zniszczeniu. Ta rękawica została wzmocniona naszyciem tej części kawałkiem skóry. Dodatkowo jest naszyta kolejna część na kciuku. Co prawda jest grubsza w tym, w tym miejscu ta rękawica, natomiast ona bardzo dobrze pracuje i pozwala nam wykonywać mimo wszystko części ruchy manualne. Jest to do, rękawica przeznaczona do cięższych prac. Rękawica dzianinowa, wzmocniona na kostkach skórą dwoinową i wszystkie naszycia to są naszycia. Co jest ważne, rękawica została wzmocniona, te wszystkie części zostały wzmocnione nićmi kewlarowymi. To nie jest rękawica do temperatury, ale dzięki temu, że jest kewlar, jest antyprzecięciowy i nie przeciera nam się tak szybko ta rękawica. Dzięki temu żywotność tej rękawicy jest, żywotność tej rękawicy jest naprawdę długa. Jeżeli potrzebujecie Państwo rękawic, tam gdzie jest największe zużycie w tej części, gdzie macie produkcję, czy to elementów drutów, czy to konstrukcji stalowych, a jest to wymagane, zapraszam Państwa serdecznie. Dzień dobry, a teraz Państwu przedstawimy rękawicę Pulidor, jak ona pracuje.